Z nami Andrzej Trubeha, były zawodnik Stali. Andrzej, pamiętasz, w jakich latach tutaj grałeś?
Witam, witam. Kurde, no bardzo dawno temu to było, ale no oczywiście pamiętam, dużo się tu pozmieniało. Ale dokładnych dat, no to nie jestem w stanie powiedzieć, nie pamiętam.
To ja ci przypominam, 2,17, 2,19, 2 lata tutaj spędziłeś, rozegrałeś mecze ile?
Kurde, też ciężko mi powiedzieć.
No to ja się lepiej przygotowałem, 43, strzeliłeś 6 bramek.
Tak jest.
No i pamiętasz, za jakich trenerów tutaj byłeś?
Tak, za trenerów pamiętam. Pamiętam trener Białek, trener Łętocha i kurczę, i kończyłem za trenera...
I kończyłeś za trenera
O kurde, wypadło mi nazwisko.
Wojtek Fabianowski,
Kurde. A, tak.
którego serdecznie pozdrawiamy oczywiście.
Pozdrawiamy oczywiście.
No a wróćmy do teraźniejszości. No dzisiaj mecz ze Stalą przeciwko Stali. To jest twój trzeci mecz przeciwko Stali. Pierwszy w Legionowi, drugi oczywiście w pierwszej rundzie w Niecieczy.
Tak. Tak.
No i dzisiaj, jak to dzisiaj będzie wyglądało?
No dzisiaj niestety, no dzisiaj z trybun mecz. Przyjechałem tutaj wspierać chłopaków, no bo kurczę, tak nie chciałem się bardzo wykartkować na to spotkanie, jednak gdzieś tam te 4 żółte złapałem czwartą żółtą i dzisiaj pauza. No szkoda, szkoda, bo chciałem zagrać na tym obiekcie. Na pewno dużo wspomnień tutaj ze Stalowej Woli, więc naprawdę szkoda, że dzisiaj niestety nie będę mógł zagrać.
Dwa zespoły inne bieguny ligowej tabeli, no ale dwa zespoły w tej rundzie wiosennej w tym roku pod kreską, no bo wy wiadomo, no nie zaczęliście za dobrze, remisy, porażka, no w ostatnim meczu zwycięstwo. Stal jak do tej pory no, remisuje i przegrywa. Jaki dzisiaj wynik padnie? Kto dzisiaj będzie się cieszył z pełnej puli?
<laughs> No chciałbym, żebyśmy to my się cieszyli, no bo jednak gdzieś tam wiadomo, jestem teraz zawodnikiem Bruk-Betu, Stalowej życzę jak najlepiej, ale no od następnych spotkań.
No my również życzymy wam od następnych spotkań, no i liczymy na dobry mecz chyba, nie?
Dziękuję. Tak jest, tak jest. Dzięki.
Dzięki ślicznie. Z nami Bartek Wida. Bartek, już zdrowy, wracasz do gry. Jak to wygląda z swoim zdrowiem?
No tak, już jestem po tej kontuzji. Cieszę się, że w miarę szybko wróciłem i mam nadzieję, że będę mógł pomóc drużynie już.
No bo zagrałeś kilka minut w Kołobrzegu, no i później długo, długo nic, no i liczymy, że dzisiaj wspomoże Stal, no i pełną pulę.
No mam nadzieję, że wygramy te mecze z górą tabeli.
Niekoniecznie muszą być zawsze cięższe, bo wczorajszy dzień pokazał, czy w Ekstraklasie, czy w pierwszej lidze, że można wygrywać z tymi wyżej notowanymi zespołami, więc mam nadzieję, że my dzisiaj też zagramy dobry mecz i mam nadzieję, że wygramy.
No właśnie, te wyniki się układały do ostatniego meczu, gdzie Odra wygrała w Łodzi, no i zmobilizowała nas do tego, żeby no, zacząć też gonić.
No tak, Odra wygrała swój mecz, ale no resztę tych spotkań gdzieś ułożyła się tak, że jeśli my dzisiaj zdobędziemy 3 punkty, no to ta sytuacja się nieco poprawi. No będziemy walczyć do końca i mam nadzieję, że to się uda.
No i dzięki ślicznie, liczymy na to, że wreszcie skoczymy do góry, zgarniemy pełną pulę. Dzięki. Przygotowania motorycznego Paweł Żmuda. No Paweł, 2 tygodnie przerwy za nami. Jak wykorzystaliście ten okres?
Bardzo dobrze. W początkowej części przerwy na kadrę skupiliśmy się na odpoczynku, wprowadzaliśmy później nowe zasady modelu gry, który proponuje trener. Mam nadzieję, że ta praca przyniesie już dzisiaj efekty i wygramy ten mecz, tak?
No właśnie, jaką Stal zobaczymy, zobaczą kibice w dzisiejszym meczu? Czekają nas jakieś zmiany?
Na pewno Stal zaangażowaną, walczącą do końca i mam nadzieję, że zwycięską.
Jesteśmy w super samochodzie naszego sponsora, z nami Krystian. Krystian, w jakim aucie siedzimy?
Witam serdecznie. To jest SsangYong Musso Grand, teraz po zmianie nazwy to jest KGM. Mamy tu silnik 2.2 diesel, 202 konie. Pick-up przede wszystkim jest i do pracy, i do jazdy i gwarantuję, że ten samochód spełni swoje oczekiwania.
I oczywiście zapraszamy do zakupu.
Zapraszamy na Gatówkę, do koło Stalowej Woli, na jazdę testową. Zapraszam.
Witamy, zapytam o wynik dzisiejszego spotkania. Jaki wynik, panie?
Wygramy, wygramy, wygramy!
A ile wygramy? Wygramy? Wygramy.
Myślę, że 1-0.
A bramkę strzeli?
No my, Stal!
A kto konkretnie?
No nie wiem konkretnie kto, ale na pewno ktoś strzeli. <laughs>
Dziękuję ślicznie. Trzymamy kciuki. Dzień dobry, witam. Zapytam o wynik dzisiejszego spotkania. Jaki padnie?
No, raczej liczymy na wygraną chyba, no nie?
Jak dużo? Remis? To się wytnie, remisu nie przyjmujemy do wiadomości. No, dziękuję ślicznie.
Nasz bramkarz po kadrze, wszystko ok?
Wszystko ok.
Dobrej dyspozycji?
Oczywiście, bez kontuzji to podstawowa rzecz.
No dokładnie, czyli dzisiaj na zero bronimy. <laughs> No byłoby dobrze.
No, oczywiście, trzeba 3 punkty, a na zero, nie na zero to już inna historia.
A, dzięki. Jakiś nowy zawodnik? Nie, nie, to Kuba Banach. No niesamowita fryzura. Kuba, co się stało? Cześć.
Kurczę, wiesz co, szybka zmiana, no potrzebowałem zmiany gdzieś tam, mam nadzieję, że to będzie symbol naszej dobrej pasy.
Cześć. Stawialiśmy, że jakiś zakład przegrałeś, ale to nie, własna decyzja.
Zmiana stylizacji, wiesz, nie można cały czas być we włosach.
Oby się ta piłka nie ślizgała teraz na głowie, przy strzale głową.
Jeśli chodzi o główki, będzie to.
No i super.
Kto wygra mecz?
Wiernym i wytrwałym będę dziś, w swojej sile będę trwać, po to, by na całą Polskę dziś słynął w glorii klub kochany nasz. Choć nie zawsze było pięknie tak, że w swej chwale twardo stał, jednak całym sercem swym każdy bronił tych jedynych barw. Dziś zielono-czarny sztandar dumnie wieje nasz ojczysty wiatr. Młode piersi Polskę niosą pieśń Naszych pięknych dni i zwycięstw czas. Dziś zielono-czarny sztandar dumnie wieje nasz ojczysty wiatr. Z Podkarpacia Polskę niesie się Stal Stalowa Wola, klub jedyny nasz. Tyś miłością mą prawdziwą jest. Razem przetrzymamy ciężkie dni. Obiecałaś, że nie zawiedziesz mnie. Tylko ciebie wiernie kochać chcę. Z dumą barwy twe mą zdobią pierś. Zaprzysięgłem ich nie wyprzeć się. Ta stalowa wiara z nami trwa. W naszych sercach ogień rozpala. Dziś zielono-czarny sztandar.